Jak więcej niż oszczędności na dostawach, to smart okazje dla smartowiczów i zbieranie smart monet. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i ciesz się nowymi sposobami na oszczędzanie. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści. Jak tak, to Allegro.
Hej! Małe rzeczy też mogą dawać dużo radości. A nawet bardzo dużo. Bo teraz w IKEA akcesoria o wartości minimum trzydziestu złotych są dostępne ze zniżką piętnaście procent. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Odkryj delikatną czekoladę lodów Milka. Lody Milka. Delektuj się chwilą.
W świecie, w którym jeden rycerz.
Zaraz, zaraz. Jaki jeden? Przecież ze szwagrem jestem i z sąsiadem.
W świecie, w którym trzech sprawdzonych w walce.
Przepraszam, drobna korekta. Sprawdzonych w warce.
Coś bardzo poważni ci narratorzy ostatnio.
Wśród swoich jesteś, chłopie. Zluzuj zbroję.
Warka. Zrzuć zbroję.